Jeżeli już jesteśmy bardziej świadomi, potrafimy rozróżnić i potrafimy wyłapać to, że <clears throat> jesteśmy w niskich wibracjach, czy czujemy się trochę gorzej. Jeżeli już mamy tą świadomość, to bardzo ważne jest też utrzymanie tego, czyli nie tylko bywać w wysokich wibracjach, natomiast być, po prostu być. Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco drogie panie, witam gorąco drogich panów. Właśnie bardzo ważne jest to, żeby w tych wysokich wibracjach, czyli jesteśmy zadowoleni, tak? Czyli osiągasz taki stan zadowolenia, czyli czujesz się dobrze. A na przykład później, za jakąś chwilę, nie wiem, dostaniesz telefon albo jakiś SMS, bądź jakaś sytuacja, bądź, nie wiem, jakaś rozmowa, no cię, jak to się mówi tak potocznie, trochę kolokwialnie, zdołuje. To musimy mieć w sobie taką wyrobioną postawę, takiej pewnej kontroli i takiej pewnej świadomości, to się nazywa tak ładnie świadomość emocjonalna, że jeżeli już wypracujesz sobie stan wyższych wibracji, to po prostu trzeba w tym być, że nie tylko bywam w tych dobrych wibracjach, czyli nie tylko jestem na przykład, bo jest ładna pogoda, albo jestem, nie wiem, gdzieś w kontakcie z naturą, bądź czytam fascynującą książkę, to wtedy czuję, że jestem w wysokich wibracjach. Natomiast później, nie wiem, spotkam kogoś, czy z kimś rozmawiam, kto bez przerwy narzeka i ma nastawienie do życia bardzo negatywne i wtedy lecimy w dół. No to trzeba to wiedzieć i można sobie wypracować taką metodę, takie mieć ćwiczenie, czy tak po prostu sobie to łapać i mówić sobie, włączam siebie, czy włączam się na wyższe wibracje. Już nie mówię wysokie, ale wyższe. Chcę czuć się dobrze. Chcę czuć się lepiej.
Bo jakby no nie idzie, to jest takie trochę nieuniknione, tak? No nie jesteśmy, życie to nie jest inkubator i po prostu różne rzeczy z różnych stron się gdzieś tam dzieją, ktoś nam coś na przykład opowiada, my tutaj przytakujemy <clears throat> albo współczujemy, no zależy co to jest za opowieść, ale po prostu my czujemy, <laughs> że po prostu lecimy w dół. Tak, lecimy w dół i nasz nastrój spada i nasze samopoczucie tutaj cierpi, tutaj właśnie w takiej sytuacji, bo no trudno jest, to by trzeba było po prostu komuś powiedzieć tak może oficjalnie, nie wiem, że przestań już narzekać, pomyśl o jakichś pozytywnych aspektach danej, nie wiem, sytuacji. No różnie, tak? Ale na przykład jakby no nie zmieniamy i jakby <laughs> nie korygujemy zachowania kogoś, tylko to my pracujemy nad swoją postawą, żeby się czuć dobrze, żeby się czuć dobrze. To, że na przykład emocje <laughs> są tak istotne, cały świat duchowy, duchowość współczesna w ogóle bardzo, bardzo tutaj dużo, dużo właśnie znaczenia przywiązuje i duże znaczenie daje, znaczeniu daje właśnie emocjom. Ale to nie jest tak, że to tylko świat duchowy, bo cała neurobiologia i fizyka kwantowa potwierdzają, że emocje mają ogromny wpływ na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, na nasz stan emocjonalny. Jeżeli czujemy się dobrze, automatycznie zupełnie inaczej pracuje nam układ nerwowy, układ pokarmowy, układ krążenia. Także pozytywne emocje mają bardzo korzystny wpływ tutaj na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, na ogólny taki nasz właśnie dobrostan. Także <laughs> warto się przyjrzeć swoim emocjom. Emocje to są wibracje, to jest nasz układ nerwowy, nasz system nerwowy i on w zasadzie to właśnie od emocji naszych zależy, jak ten nasz układ nerwowy funkcjonuje. Bo jeżeli mamy w sobie więcej spokoju i więcej zadowolenia, przynajmniej tego pokoju, taki pokój <laughs> wewnętrzny, jeżeli mamy <clears throat> i na przykład powiedzmy, no już jakąś dawkę szczęścia sobie możemy też dokładać, tak? Czyli jestem gdzieś, to, co na przykład lubimy, tak? Robimy na przykład to, co bardzo lubimy, to nam generuje wysokie wibracje. To na przykład można sobie to też czasami na przykład w danym momencie też przypomnieć, na przykład chwile, w których czułaś się bardzo dobrze, czułaś się komfortowo, tak? Czyli mamy takie momenty, gdzie czujemy się dobrze, to właśnie fajnie, kiedy sobie to zapamiętasz i w momencie, kiedy na przykład jest troszeczkę trudniej, tak? Czyli jest jakaś, nie wiem, sytuacja, bądź jesteś też w miejscu, bo w zasadzie wibracje to na pierwszym miejscu jest tak, że to ludzie, tak? Że to drugi człowiek nam te wibracje przekazuje, ale nie tylko, bo w zasadzie wszystko wibruje, nawet miejsce wibruje. Na przykład może się zdarzyć tak, że gdzieś na przykład wchodzisz w jakieś miejsce, do jakiegoś miejsca i czujesz się tam dobrze, czujesz się tam komfortowo. Albo na przykład po spotkaniu z kimś, tak? Ktoś na przykład wibruje bardzo wysoko i ty na przykład czujesz, że po spotkaniu z tą osobą jeszcze na długo pozostaje ta aura taka ciepła, tak? Jeszcze po prostu pozostaje ten klimat taki, ta osoba, która dała ci taką właśnie tą, przekazała tą taką ciepłą, dobrą energię. Ale również sytuacje, również różne wydarzenia te też wibrują. I tutaj właśnie to od nas zależy, tak? Czyli to ty decydujesz o tym, czy chcesz się czuć dobrze, czy jednak pozostajesz sobie w tym niskim samopoczuciu. Bo to jest tylko i wyłącznie kwestia decyzji. Czyli czuję słabo, tak? Czuję, że jestem gdzieś na niskich poziomach, tak? Czyli czuję się w jakimś smutku jestem, w jakimś przygnębieniu, może mam jakieś zawahania, tak? Jakieś wątpliwości gdzieś tam nam się pojawiają. Ja już nie mówię o takich głębszych, tak? Jakieś cierpienie, ale przynajmniej te, bo zanim do cierpienia dojdzie, tak? Że nie, zanim jest cierpienie, to jest ta droga, tak? Najpierw się jest bardzo długo w smutku, w jakimś takim opuszczeniu, w jakimś takim trudnym stanie emocjonalnym i dopiero później z tego dłuższego stanu, czyli trzeba dłużej być w tym gorszym stanie, żeby to później wyprodukowało cierpienie. No a właśnie tutaj <laughs> zależy, tutaj właśnie jest cała praca nad tym, żeby nie dopuścić i nie doprowadzić do tego cierpienia. Bo im dłużej się jest w jakimś stanie apatii czy w stanie jakiegoś smutku, to później ten stan się pogłębia i trudniej jest wydostać się z tego stanu.
Natomiast żeby nie dopuścić, tak? Czyli na przykład jeżeli coś dzieje się trudnego, no to jakby ta sytuacja, ona jest gdzieś obok, ale musisz zobaczyć aspekty różnych pięknych, pięknych rzeczy czy możliwości, które są wokół ciebie. Na przykład jesteś zdrowa, tak? Na przykład masz różnego rodzaju zdolności i umiejętności, tak? Także wspaniałą rodzinę na przykład. To jest też bardzo ważny aspekt, żeby po prostu wiedzieć, że masz tą rodzinę, tak? Czy na przykład jeżeli jesteś żonaty, jesteś mężatka, no to masz najbliższą rodzinę męża, żonę, dzieci. Jeżeli nie jesteś w związku, tak? Czyli nie jesteś ani małżonkiem, ani nie jesteś jakby, no nie masz partnerki, ani partnera, to wtedy twoją rodziną są rodzice i rodzeństwo, tak? Tą najbliższą. No ale ktoś powie, no ale no nie mam tutaj <laughs> zbyt dobrego kontaktu, no to wtedy, no może jakieś grono znajomych, tak? Może masz jakiegoś dobrego przyjaciela, czy wspaniałą koleżankę. Także dobrze jest tutaj pielęgnować sobie też te przyjaźnie, pielęgnować sobie te więzi, ale też <laughs> bardzo ważne jest właśnie, żeby zwrócić na jakości, nie? Te jakości tych relacji są też bardzo istotne. Czy ta relacja no, ciągnie cię, czy cię do góry podnosi, czy raczej cię ciągnie w dół, bo no, jeżeli masz mieć, wiesz, jakiegoś kolegę czy koleżankę, którą trzeba non-stop pocieszać, bo ma jakieś trudności życiowe, no to później no to ty nie masz tutaj, tak, możliwości, żeby ktoś jakby to ciebie wysłuchał, z czym ty chciałbyś, chciałabyś się na przykład podzielić. Także tutaj od strony takiej właśnie naszej osobistej i naszej indywidualnej jest praca nad tym, żeby właśnie być, nie tylko bywać, ale być. Być w tych wysokich wibracjach. Przynajmniej wyższych, przynajmniej wyższych. Bo to właśnie generuje nam dobre samopoczucie i my po prostu <laughs> funkcjonujemy i cały świat, i cały wszechświat w ogóle wokół też to wszystko inaczej działa, inaczej funkcjonuje. Także warto na to zwrócić uwagę. No kontrola, tak? Kontrola gdzieś ta wewnętrzna taka i na przykład jeżeli jesteś w jakiejś takiej właśnie sytuacji, gdzie takiej no, trochę mniej komfortowej, bo na przykład tam kolega czy koleżanka no, gdzieś tam dzieli się różnymi trudnymi rzeczami, no my też jesteśmy osoby wrażliwe, także to nie jest tak, że ktoś, nie wiem, mówi o jakiejś swojej trudnej historii, my mamy co? Mamy teraz być obojętni, no to też tak nie jest.
Działają jednak takie negatywne rzeczy również na nas. Tylko tutaj trzeba po prostu wiedzieć po tej swojej stronie, że no jednak trzeba mieć tą granicę taką wyznaczoną, albo też jest dobrze właśnie w momencie, kiedy czuję, że te samopoczucie ci tak trochę leci w dół, to po prostu się zatrzymać, wziąć głęboki wdech i po prostu sobie powiedzieć: chcę czuć się dobrze, chcę czuć się lepiej. I to ty masz, albo możesz, albo poprzez decyzję możesz wpłynąć na to, żeby czuć się lepiej. Drodzy Państwo, krótko dzisiaj chciałam, żeby było na social mediach różnych. Także ja życzę dużo dobrego, dużo pozytywnych wrażeń, dużo optymizmu. Trzeba po prostu to sobie mówić, trzeba nad tym pracować. Ja życzę powodzenia i wszystkiego dobrego, miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru i do zobaczenia przy okazji innych treści. Pa!